Halo, halo. Jeszcze chwileczkę poczekamy. Mam nadzieję, że mnie słychać. Halo, halo, czy mnie słychać? Bo wygląda na to, że kamera zaczęła działać. Bardzo mnie to cieszy. Już wiem, gdzie był problem. Jak będziecie zainteresowani, to za chwileczkę Wam opowiem, tylko bardzo bym prosiła, żeby ktoś dał mi znać, czy mnie po prostu słychać. Chyba mnie nie słychać. Czy słychać? Albo czat nie działa. No dobrze, witam Was serdecznie, bardzo serdecznie na spotkaniu trzecim z zakresu i na temat pod tytułem, można tak ująć, zanim się przebranżowisz. Dzisiaj będziecie mogli zadawać pytania, wszystko co Was nurtuje. Postaram się odpowiedzieć na nie, jeżeli w tej chwili nie będę mogła na nie odpowiedzieć, ze względu, że będzie potrzeba jakiś, podeprzeć to jakimiś raportami, ewentualnie jakimiś innymi materiałami, to na pewno zamieszczę te odpowiedzi w późniejszej chwili. Tylko bym prosiła, żeby ktoś mi potwierdził, czy mnie po prostu słychać. No dobra, liczę na to, że mnie słychać, bo nie widzę Waszych tutaj potwierdzeń. Dobrze, witam Was serdecznie w takim razie na spotkaniu numer trzy. Na samym początku chciałam Wam powiedzieć, jak ten cykl wygląda. Wygląda on tak, że możecie, macie tutaj możliwość zadawania pytań, pytań z zakresu właśnie przed przebranżowieniem się lub jest, jeżeli jesteście bardzo wstępnymi juniorami, to może też tutaj macie jakieś pytania. To jest super miejsce, żeby to, to, te pytania zadać. Materiały po naszym spotkaniach pojawiają się na blogu, pojawiają się w zakładce Zanim się przebranżowisz. Tam też możecie szukać odpowiedzi, możecie też poprzez formularz te pytania wysyłać, jeżeli jesteście tutaj, jeżeli nie, nie, nie chcecie tutaj udzielać się publicznie. Dobrze, pojawiło się też pytanie, gdzie jest spotkanie numer dwa. Spotkanie numer dwa nie nagrało się niestety ze względu na problemy związane z Teamsem, więc odpowiedzi powstały w formie pisemnej, są również załączone w zakładce Zanim się przebranżowisz na blogu. Dobrze. Czy są może jakieś pytania?
Kurczę, nie wiem, czy to jest problem, problem czatu, czy to jest problem, że nie ma pytań. Chyba jednak jest problem z czatem, bo nie widzę żadnych waszych pytań. Dobrze. Hmm. Jak to teraz tutaj ogarnąć, żeby, żeby pojawił się czat? Okej. Mhm, momencik. Niestety nie jestem w stanie tutaj nic zmienić. Aha. Bardzo bym prosiła, żeby ktoś testowo jakąś wiadomość przesłał, żebym ja wiedziała, czy to jest problem czatu, czy to jest problem tylko i wyłącznie tutaj e, mojego, mojego e, YouTube'a. Mhm. Ja nie widzę żadnych waszych tutaj e, wiadomości. E, kochani, wiecie co, ja szybciutko rozpocznę nową transmisję, bo nie wiem, co się stało teraz tutaj z czatem e, i zobaczymy, czy, e, czy, czy przy drugiej transmisji jest taki sam problem. Zapraszam Was na chwilę, za chwileczkę do, do dołączenia.